dwudziestego ósmego kwietnia w liceach ogólnokształcących i technikach powiatu dzierżoniowskiego odbyły się uroczystości, w których głównymi bohaterami byli uczniowie kończący etap kształcenia w wybranych przez siebie szkołach średnich.
Dla nas jest to zawsze dzień smutny, ale jednocześnie bardzo wesoły, dlatego że jesteśmy pewni, że kolejne sto pięćdziesiąt trzy osoby są przygotowane do życia dorosłego, do podejmowania samodzielnych decyzji i są super przygotowani do matury.
Ciężki czas tak naprawdę dla nas. Ja jakby nie czuję, nie czuję radości. To jest ten moment, kiedy my się rozchodzimy, no i wiemy, że każdy pójdzie w swoją stronę. Ale myślę, że my mamy taką więź tutaj w klasie, bo naprawdę mamy, mamy zgraną klasę i myślę, że chociaż niektóre te znajomości zostaną.
Przetrwaną, przetrwają.
Zostają z nami.
To też taki czas rozpoczęcia nowej drogi, kolejnych planów. Powiedzcie, co przed wami, jakie kierunki szkół, ewentualnie jakie pomysły na siebie.
Na pewno jakieś studia, jaki kierunek, zobaczymy.
Powiedz. Ja ogólnie nie mam planów. Wiem, że, że chcę studia, ale wiem, że jeszcze mam troszeczkę czasu. Na razie jest tylko smutek, że kończę szkołę, ale no, później będę się martwić o...
A właśnie, jakieś stresy związane z tym, co przed wami?
Przed maturą.
Tak, tak.
U, no jest ciężko, bo my troszeczkę inaczej już my mamy te ustne i, i to wszystko, ale myślę, że nasi nauczyciele nas tak przygotowali, że, że, że możemy na spokojnie podchodzić, tak mi się wydaje.
Nie ma stresu?
Nie, nie, u nas nie.
Z jednej strony jest fajny dzień, zaczynacie no, długie wakacje, no, z drugiej strony też trochę smutno chyba, bo zdążyliście się przez ostatnie cztery lata zżyć mocno z klasą.
No, można tak powiedzieć, no, jesteśmy w miarę zżytą klasą, prawda? E, no, no ciężko trochę odchodzić, prawda, ale no co, no trzeba iść do przodu, iść dalej, wiadomo.
No zmiany są potrzebne teraz, y, był fajny okres i tak dalej, trzeba, trzeba iść dalej, jakieś takie zakończenie, trzeba mieć te dobre wspomnienia i tyle, tak mi się wydaje.
Macie jakieś plany już na tą najbliższą przyszłość, już jakiś kierunek studiów upatrzony?
No jeszcze nie do końca wszystko jest wybrane, ale to się okaże jeszcze po szkole.
No na razie to priorytetem jest ta matura, żeby zdać i tak dalej, nie?
No właśnie, jest stres przed maturą?
Jest, jest.
No lekki jest stres. Generalnie przed tymi y, ustnymi większy, ale pisemny to raczej na spokojnie.
Wszyscy bardzo obawiamy się tej matury, tym bardziej, że jest to ym, nowa podstawa programowa i właśnie ci absolwenci weszli e, w to czteroletnie liceum, czyli weszli w tą nową reformę. Obawiamy się z tego względu, że dwa lata praktycznie ubiegły pod, pod hasłem pandemii E, Był to trudny okres, jednak naprawdę wszystko zrobiliśmy, co było w naszej mocy, aby dobrze tą młodzież przygotować, aby ich nie stresować dodatkowo. I mam nadzieję, a wręcz jestem przekonana, że y, nasi absolwenci super poradzą sobie w tych y, maturalnych zmaganiach.
Tego dnia wyróżniono uczniów, którzy uzyskali najlepsze wyniki w nauce w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz wykazali się godną postawą. Nagrodą dla nich były stypendia Złoty Prymus, będące składową realizowanego od lat przez samorząd powiatowy programu stypendialnego dla szkół publicznych. W tym roku szkolnym tytuł Złotego Prymusa otrzymało pięćdziesięciu dwóch uczniów.
Nie takie ważne, żeby człowiek dużo wiedział, ale żeby dobrze wiedział. Nie żeby umiał na pamięć, a żeby rozumiał. Nie żeby go wszystko troszkę obchodziło, a żeby go coś naprawdę zajmowało, powiedział Janusz Korczak. Mam dla pana Gabriela Malanowskiego tytuł Złotego Prymusa, zapraszam. Pani Lena Maniak, zapraszam.
To jest bardzo duży krok w przyszłość. To jest przede wszystkim uwieńczenie tego wszystkiego, co do tej pory ta młodzież zdobyła, czyli zakończenie liceum, no to przez cztery lata wiadomo musieli się dobrze uczyć, skończyć tą szkołę. Teraz zostaje im jeszcze tylko taki malutki punkcik, czyli zdanie matury i jakby świat stoi przed nich otworem. Zdobywanie nowych przyjaźni, zdobywanie nowych sukcesów, zdobywanie nowych doświadczeń. Myślę, że to wszystko jeszcze przed nimi. Zakończenie szkoły średniej to taki moment dla każdego człowieka, który miał przyjemność chodzić do, do liceum czy w ogóle do szkoły średniej, to taki życiowy, życiowy moment.
No teraz też przed tymi uczniami bardzo ważne decyzje. Od wyboru szkoły bardzo często zależy przyszłość.
Od wyboru szkoły tak, ale też to, z ki-, kogo spotkamy na swojej drodze, to myślę jest też bardzo ważne i to, jak się potoczą nasze losy później, to też jest pokłosie tego, co, co do tej pory zdobyliśmy, jak całe grono pedagogiczne, które brało udział w procesie kształcenia tych osób, poukładało im w głowie. Myślę, że to będzie najważniejsze w dalszym ich funkcjonowaniu i, i podejmowaniu nowych wyzwań.
Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, na które czekamy. Na la Na, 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 ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 na.